Dzień dobry, witam was wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Sneaky Stone i dzisiejszym odcineczku z Isaac, z Isaaczka, Boże. E, polecimy sobie randomową postacią, bo w sumie czemu nie. Może się Losta uda odblokować, fajnie by było. Uuu, hu, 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 hu. Judas i Burning Basement, co mi się osobiście bardzo nie podoba. Nie, nie lubię na start Burning Basementa. To jest trudne piętro, trudniejsze niż zwykłe i no. Okej. Jest pokój specjalny na dwie bomby. Więc dwie bomby by się przydały, po prostu. Dobra, są dwa portale, o Boże. Nie. Po jednej rzeczy to nie jest nic trudnego. Co my tu mamy? Rubber cement. O, rubber cement jest spoko. Mamy też więcej zdrowia, więc się nie boję już aż tak bardzo, że umrę. Na start. Czy to nam zwiększyło trochę obrażenia? Nie, to nam da tylko taki efekt tych odbijających się strzałów. Okej. Nie no, fajny efekt. To z jakimiś efektami innymi na strzały będzie się bardzo fajnie skalować. Więc ten przedmiot z Treasure Roomu jest dość przydatny? Przydatny, no... Dość mocny może tak. Dobra, ja bombę poproszę, naprawdę. Uuu. Petrifying Pool, bardzo super, e, bardzo dobry trinket, który daje nam e, więcej znajdziek z kup. Większą szansę na pojawienie się znajdźki, jak kupę rozwalamy. E, bardzo dobry trinket. I mamy dwa pokoje specjalne, jeden z nich to jest biblioteka, więc najprawdopodobniej, jeżeli kluczyk dostaniemy, to ja się do jednego z nich będę próbował dostać. Kurde, dwa soul hearty, dobrze. E, tylko kluczyka potrzebujemy. Kluczyka i dwóch bomb jeszcze. Czy jesteśmy w stanie to wszystko zdobyć? No teoretycznie tak, ale chyba już nie. Nie, spróbuję jeszcze z tych ognisk coś wy, wykaraskać. Dobra, idziemy na walkę z bossem. Mamy nasz przedmiot aktywny, który strasznie nam zwiększa obrażenia. Uuu, my nie jesteśmy w stanie odpychać bomb. Yy, a o tym nie wiedziałem. Dobra, ta bomba jest w stanie nam od razu zadać obrażenia, właśnie. Trzeba na to uważać, bo te żółte bomby od niego e, zadają nam obrażenia. Dobra, szkoda, że nie wejdziemy sobie do żadnego z tych pokoi specjalnych. Mm, ani nic, ale dostaliśmy Magic Mushroom, który jest jednym z lepszych przedmiotów. Dobra, wchodzimy. Raz, dwa, trzy. No jakieś tam coiny zawsze, kupy. Uuu, niepotrzebnie wziąłem to jedno serduszko.
Bo straciłem tak naprawdę jednego coina w tym momencie. Hamidło wlazły we mnie. E, zastanawiam się, czy do Curse Roomu nie wejść i mieć e, te... <clears throat> te, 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 te. I nie stracić tego y, Soulhearta, ale mieć szansę na coś dobrego. Jest kluczyk do Treasure Roomu, super. Dobra, tak samo z tych kupek coś może się dobrego y, wylecieć, więc będę próbował coś dostać. No, dwa coiny zawsze spoko. Y, kluczyk marnu... Ma... Hmm, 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 hmm. Wow. No tylko ten shot speed jest straszny. Boże, nie chciałem mu oddawać tego. Nie chciałem mu oddawać. Idziemy do Curse Roomu. Ja się już nie boję. Bombę zyskaliśmy. A to jest akurat bardzo fajnie. Czyli naprawdę wyszliśmy na plus z tego pokoju. Cieszy mnie to. Do sklepu bym chętnie poszedł, bo mamy osiemnaście coinów. Tylko nie mamy w ogóle kluczy. Jezu, te obrażenia są kozackie. Ciekawe, ile obrażeń będziemy mieli po użyciu naszego przedmiotu aktywnego. Uuu, kolejne dwie bomby, super. Jest kamień z X-em, więc się na pewno przyda. Pyk i po portalu. Dobra, gdzie się pojawisz? Tu. Dobra. Kamień z X-em rozwalamy, dostajemy Soulhearta i bombę. Bomba się zwróciła, Soulhearcik za darmo. Elegancja Francja. Tu może być Secret Room. Nie ma, szkoda. Tu może być Super Secret Room. Czyli Super Secret Room najprawdopodobniej jest tu. Eternal Heart na kolejny piętro. Nie mam pojęcia, gdzie jest, chociaż w sumie. Chyba wiem, gdzie jest zwykły Secret Room, też spróbuję do niego dostać. To najprawdopodobniej jest zwykły Secret Room. Nie mamy kluczyka. Szkoda. Dobra, idziemy stąd. Nie ma sensu tu już siedzieć. Jedną bombę sobie zostawię, szkoda, że klucza nie mamy. To bym do sklepu jeszcze poszedł, mamy dwadzieścia sześć coinów, masakrycznie dużo. Dobra, ile mamy obrażeń po... Hmm. Au. Dobra, trochę zdrowia straciłem, ale jakoś mnie to bardzo nie boli.
Z obrażeniami szesnaście mam snipe. <laughs> Nie chcę nic mówić, ale bossowie będą padać momentalnie. Dobra, jeszcze tylko nie tracić głupio jakichś obrażeń i będzie cacy. Nie, wszystko będzie momentalnie padać, nawet nie, nie sami bossowie. Wszystko. Tylko oczywiście muszę w to, w to trafić. Nie ma to, nie ma to kamienia z X-em, czy jest? Jest. Właśnie tak patrzałem, że mi chyba migło. Jezu, jak to wszystko pada momentalnie. A, i żeby nie było, nie? To nie wiem, czy mi uwierzycie, czy nie, ale to jest po prostu pierwszy seed, który dzisiaj po prostu odpaliłem, nie? Zero wymyślania, zero nic. Nawet nie relo, nie re, re, ro, nie rolowałem podejścia, o. No nie każdy przedmiot musi być genialny, tego na przykład nie biorę w ogóle. Bo nie uważam, żeby się go opłacało brać. Tylko po prostu nie... Masakrycznie dużo obrażenia. O kurde. I właśnie popełniłem straszny błąd. Bo wziąłem kościane serduszko, którego nie chciałem. Więc idę od razu na walkę z bossem, się nie przejmuję niczym. Znaczy nie niczym, tylko nie będę... No. To jest latanie. Dobra, nie potrzebuję tego przedmiotu. Elo. Ja idę stracić, yy, właśnie, kościane serduszko. No, elegancko. Kościanego serduszka nie mamy, nie chcemy go mieć, bo się go później ciężko pozbyć. A tracąc go, tracimy szansę na Devil Room. Więc no nie do końca bym chciał go mieć. Nie wiem, jakiś Tears Up by się jeden przydał w sumie. O kurde. Jezu, ile zdrowia, jakie dobre podejście. A dobrze pamiętam, że my na hardzie gramy. Dobra, gdyby ktoś chciał, tu macie seed. To jest uhuhu. Dobre podejście, które ja chętnie bym ograł, nie? Gdybym takie coś widział. Uj, jeszcze lakapik. Dobra, otwórzmy tą skrzyneczkę, nie będziemy się przejmować. Jezu, jak to wszystko momentalnie pada. Co za karta? Full.
O, właśnie do sklepu mogę iść, mam czterdzieści coinów. Temperance. Wysadzę. Ech, nic ciekawego. I pciach ich wszystkich. Cia... Serio, kubka mi zadała obrażenia. Ciachcie. E, lecimy do sklepu, wiem, masakrycznie... Masakrycznie dużo. Dużo obrażeń otrzymałem, to na pewno. Chociaż żebym się pośpieszył i na boss rush spróbował zdążyć. Mm, tu nic. Jezu, nie tak. Chciałem po prostu zmienić ten. Nic ciekawego, zmieniamy dalej. E, Chaos. Zmieniamy. Zmieniamy. Daj gaz, Soulhearcik to jest. E, to są lepsze wybuchy, podziękuję. To jest dziesięć bomb. E, na zmianę będzie idealnie. I tu nie ma nic ciekawego. Dobra, lecimy stąd. Spróbuję zdążyć na boss rush i może na Hasza? Gdybym na Hasza zdążył, byłoby ciężko, ale raczej bym dał radę. Jezu, nie chcę tego przedmiotu, chcę ten, bo nam zwiększa obrażenia. Ej, ja nie potrzebuję żadnego innego przedmiotu, ale chcę je. Chcę przedmioty. Tu się nie opłaca iść nawet. Dobra, nieważny ten coin. Nieważne są te przedmioty już. Chociaż kluczyki zgarnę. O, masakra. Gdyby nie moje otrzymywanie obrażeń, byłoby naprawdę spoko. Dobra, to nic ciekawego. Szukamy treasure roomu. Jest treasure room, super. Book of Secrets używamy. Mamy y, pokazane dwa y, secret roomy. Spójdziemy sobie do obu. Zawsze tam może być coś ciekawego. No, trzy coiny zawsze coś. Yy, teraz już mnie w sumie nic nie interesuje oprócz yy, walki z bossem. Chociaż nawet znaleźliśmy sklep. Więc do sklepu też mogę iść. Dobra, nie marnujmy czasu. Nie marnujmy czasu, pozbierajmy te znajdźki i idźmy stąd. I do sklepu idziemy. Um, chociaż mogę użyć. To nie jest takie złe. Yy, Soulhearta bierzemy, lecimy dalej. Pyk. No, chociaż to też było takie.
Mało użyteczne. Co to jest? Crackjack. Eee, bardzo dobry trinket. Lepszy od Petrifying Poop. Bo możemy otwierać wszystkie złote skrzynki za darmo. Co według mnie jest uhuhu, genialne. Dobra, jakieś coiny. Dobra, idziemy stąd. Idziemy stąd, tu sakiewka, z sakiewki bomby. Co ze skrzynki? Bomby. Ajajaj. O, kolejny kluczyk, który zmarnowałem. Dobra, jest git. Idziemy do Treasure Room. W Treasure Roomie e, homing bomby, czyli bomby samonaprowadzające. No i co? Mijamy sklepik. A, jest jeszcze drugi Treasure Room na tym piętrze. A skoro jest drugi Treasure Room, to ja do niego chętnie jednak pójdę. Tylko nie chcę... Tylko potrzebuję. Mm, potrzebuję kluczyk, który tutaj na przykład zmarnowałem. Jest, mamy drugi kluczyk na drugi Treasure Room, super. Hyc i uciekamy stąd. E, mo- mogę otworzyć za darmo. Nie marnować kluczy. Super. Dobra, lecimy dalej. Co jest w Challenge Roomie? Uuu, coś fajnego. Ale nie wiem, czy czasami na to nie musimy zwykłych kluczy używać. A jeżeli musimy, to jest lipa. Co to jest? Ward. Uuu, jest Treasure Room, super. Jest za to złoty kluczyk. Uuu. Dobra, mamy, wiemy gdzie jest sklep, wiemy gdzie jest wszystko. Dobra, te dwie skrzynki chętnie otworzę. Uuu, jeszcze lepszy przedmiot tak naprawdę. Hmm. Mamy dwa noże w tym momencie. Co mnie cieszy, idę do sklepu, potrzebuję e, trochę soul heartów. To fakt, potrzebuję trochę zdrowia, bo mi zdrowia brakuje. E, mamy maszynę do zmiany przedmiotów. U, po walce z bossem będą dwa przedmioty, super. E, tu był Soul Heart, tu jest e, Blank Card, którego nie potrzebuję. E, to jest spoko karta, ale jej nie chcę. Nie wiem, co robi Pandora's Box na tym piętrze, więc użyję.
No, a propos tego, że mi zdrowia brakowało. E, idę na walkę z bossem, pierw idę do Secret Roomu. E, w ogóle ten trinket jest dużo lepszy, bo nam zwiększa statystyki, jak używamy naszego przedmiotu aktywnego, a tak naprawdę go użyjemy i mamy go e, nieaktywnego, przez co na walce z bossem będziemy mieli jeszcze zwiększone obrażenia. Okej. Masa coinów. Jezu, ale śmiesznie wygląda to, że mamy taki miecz śmieszny. Dobre, to jest dobre. Dobra, walka z matką, no. Jezu, wystarczy. E, bierzemy Polaroida. E, H P up za H P up, no wezmę. Co jest tu? Niewarty przedmiot, niewarty przedmiot. dziewięćdziesiąt dziewięć bomb jest fajne. E, a to jest warte świeczki. Jeszcze zwiększmy sobie obrażenia. Oh, bloat. Widow. Hop, hop. Jezu, te bossy padają momentalnie. Jezu, idź sobie. Dobra, to ciebie. Jezu, jak to wszystko pada. Dobra, bo ja zaraz padnę. Mogę nie otrzymać tych obrażeń? Masakra z tymi obrażeniami jest. Oni nie są w stanie do mnie mocno podejść. Jedynie ja jak w nich wchodzę, to no. No to ja w nich wchodzę i dostaję obrażenia przez to. Uch. Chodź tu. Już. Masakra. Jaka to jest rzeź. Ja chcę iść na boss, yy, na Hasza. Ja jestem w stanie sobie z Hashem poradzić. E, mogę wziąć ten drugi przedmiot i mieć... E, I mieć... Jak to się nazywa? E, przejście na Mega Szatana gwarantowane.
Okej. O Boże. Ten boss nie fajny. Ten boss bardzo fajny, a ten jeszcze lepszy. Boże, jak to wszystko pada. Masakracja. Dobra. Hops. Hops. Kluczyk niepotrzebny trochę. Hops. Hops. Elegancja Francja. Cyk, cyk, klu, znaczy kojnik. Ale zbędny. O ty. Dziadu. Muszę zagrać trochę ostrożniej. Mówię, że muszę zagrać trochę ostrożniej, po czym wchodzę w przeciwników, no. Masakra. Masakra. Mam dużo czasu, ja się nie muszę śpieszyć. Jezu, a ten pokój jest straszny. Hops, hops. Nie. Żadnych już obrażeń. Podziękuję. Kamień z X-em nie widzę. Ej, ja mam jedno... Dobra. Idę na walkę z bossem. Nie, kozaczmy. Jest trochę wyżej. Dobra. Boss padł. E, mamy Tirzapa. Co jest boss... E, znaczy w Devil Roomie. No jest dobry przedmiot, ale ja go wziąć nawet nie mogę. Ja szukam kamieni z X-em. Kamień z X-em. Nie widzę. Dobra, tu jest jakaś ten. Tu nie pamiętam, żeby jakieś kamienie były. Nie no, ja przejdę przez całe to piętro, ja muszę znaleźć jednego Soul Hearta. Bo tamto to jest podwójny damage. Jezu, dwa razy większe obrażenia bym miał. Yy. Ale prawie otrzymałem obrażenia, aż mnie ciary obleciały. Normalnie. Dobra, wszyscy padli, kamienia z X-em nie widzę. Do Curse Roomu nie idę. E, kamień z X-em? Nie widzę. Co za piguła? Perksy. Mm.
Uch, dobra. To nie było trudne. E, chyba wiem, gdzie jest Secret Room. O Boziu. Dobra, umrzyj. Nie. Kamień z X-em, kamień z X-em. Nie widzę go. Straszne. E, nie, tu nie ma Secret Roomu. Secret Room jest najprawdopodobniej tu. Albo gdzieś indziej. Jezu, bateria niepotrzebna, kamienia z X-em nie widzę. Tu nie ma nic. O Boże. Hy. Dobrze, dobrze. Mój sukubus sobie poradził genialnie. A my nie mamy... Mm, tu nie może być, nie? No nie. E, Secret Roomu tu też nie może być. Może być za to tu na dole. Nie może być jednak. Nie mam pojęcia, jak nie może być Secret Room. Lecę na kolejne piętro. No, przedmiotu nie biorę, no. Szkoda mi się zrobiło. Bo Soulhearta nawet nie mam, żeby ten to zmienić. Nie, ja gram ostrożnie, jak nie będzie. No super, będę widział tyle kamieni z X-em. Dobra, co to jest? Użyłem każdej piguły. One is larger. No, nie za fajnie. Dobra, padł. Gdybym miał więcej czerwonych serduszek, o jakby było dobrze. Ten pokój mi się nie podoba. <laughs> Okej, dobra, no to na tym kończy się najlepsze podejście w moim życiu. Trzymajcie się ciepło i do następnego. Ciao.